Szanowni Państwo, serdecznie witamy na briefingu prasowym Polski 2050. Ja nazywam się Katarzyna Karpa-Świderek, ale chciałam przede wszystkim przedstawić gości. Szymon Hołownia, przewodniczący Partii Polska 2050 i Michał Kobosko, wiceprzewodniczący Partii 2050 Szymona Hołowni. I zapraszam przewodniczącego.
Drodzy Państwo, zbieramy się dzisiaj tutaj dzięki zaproszeniu panów prezydentów Kwaśniewskiego i Komorowskiego, żeby rozmawiać o bezpieczeństwie. To absolutnie oczywiście nikomu nie trzeba tłumaczyć, krytyczna dzisiaj rzecz, kiedy trwa wojna na Ukrainie, kiedy te dramatyczne obrazy, które do nas stamtąd docierają, ekshumacji w Iziumie, tych ofiar wydobywanych z grobów, noszących ślada tortur, pokazują nam, że największe, które były nie do wyobrażenia w ogóle, koszmary, są tuż za naszą polską granicą wciąż możliwe. Musimy dzisiaj mieć świadomość tego, że bezpieczeństwo jest rzeczą krytycznie ważną, a nie będzie go, jeżeli nie będzie Polski w sercu Europy. To serce Europy dzisiaj musi przesunąć się w stronę Warszawy. O tym będę mówił dzisiaj głównie na tej konferencji, wskazując też oczywiście konkretne pola, w których powinniśmy dzisiaj to bezpieczeństwo polskie od wewnętrznej strony wzmocnić. Chcę od razu też zapowiedzieć, korzystając z tej okazji, i to był powód, dla którego chciałem się z Państwem spotkać, że ta rozmowa będzie kontynuowana. W niedzielę na moje zaproszenie do Warszawy przyjeżdża 100 europarlamentarzystów z frakcji Renew Europe. Ta delegacja w sumie będzie liczyła około 300 osób na trwającą do środy wizytę, w czasie której będziemy w dziesiątkach spotkań, paneli, warsztatów rozmawiać o tym, co zrobić, żeby Polska w sercu Europy z powrotem się znalazła. Jak widzimy to od strony Polski, jak widzimy to od strony Europy, a dzisiaj to, tak jak powiedziałem, krytycznie ważne dla naszego bezpieczeństwa, żeby nie tylko Stany Zjednoczone były gwarantem naszego bezpieczeństwa, tylko żeby Europa była dla nich partnerem, a nie kimś, kogo trzeba chronić pod swoim własnym parasolem. Tylko żeśmy wreszcie zbudowali w Europie taki potencjał, który pozwoli nam obronić się naszymi własnymi siłami, oczywiście ze wsparciem sojuszników, tak jak trzeba. Będziemy rozmawiać i dzisiaj, i w czasie tych spotkań tego naszego Kongresu Europa 2050 o tym, co zrobić, żeby artykuł 5 był równie poważnie traktowany i przez Stany Zjednoczone, i przez Francję, i przez Niemcy. Mam nadzieję, że to będzie czas naprawdę dobrych rozmów i takich, które doprowadzą do tego, że kiedy już uda się wygrać, przejąć w Polsce władzę, odzyskać ją z rąk ludzi, którzy nie rozumieją, po co władza i odpowiedzialność dzisiaj jest, będziemy mieli krótką ścieżkę i krótką drogę do przywrócenia Polsce należnego miejsca w strukturach Unii Europejskiej, również tych dotyczących bezpieczeństwa. Michale.
Drodzy Państwo, ja myślę, że zaraz przejdziemy do pytań, bo pewnie Państwo macie do nas pytania, ale chcę jeszcze raz powiedzieć. Najbliższe kilka dni to wielkie zgromadzenie europejskie w Europie na zaproszenie Polski 2050, na zaproszenie Szymona Hołowni. To trzecia największa frakcja w Parlamencie Europejskim. Mamy tam partnerów pochodzących z frakcji czy z partii pana prezydenta Macrona. Mamy partnerów pochodzących z frakcji, z partii FDP, która należy do koalicji rządzącej w Berlinie.
Bardzo nam zależy na tej rozmowie, bardzo chcemy uzmysłowić naszym partnerom, tym, którzy jeszcze, no, wydaje się, jakby nie mieli do końca tej świadomości, jaka w tej chwili jest stawka, na jakim etapie wojny jest Ukraina i że te czołgi niemieckie, już niemal przysłowiowe, powinny na Ukrainę jak najszybciej trafić, by takie rzeczy jak Izium nigdy więcej nie zdarzyły się, by reżim Putina rzeczywiście został w Ukrainie zatrzymany. Ta pomoc europejska jest dzisiaj konieczna, o nią będziemy apelować i to będzie jeden z głównych punktów naszej rozmowy z naszymi partnerami z Parlamentu Europejskiego. Pewnie Państwo macie, powtórzę, pytania, zachęcamy do nich.
Ja dodam jeszcze tylko, że spodziewamy się obecności Stefana Séjourné, nowego szefa partii prezydenta Emmanuela Macrona. On będzie jednym z głównych gości kongresu, będzie też kilku byłych premierów, ministrów i działaczy z tych wszystkich państw, gdzie dzisiaj partie z Renew są partiami rządzącymi. Jak wiecie, to jest i Holandia, i Luksemburg, i Słowenia, i wiele innych krajów. Nie muszę chyba tego tutaj dodawać i tłumaczyć, więc to naprawdę wydarzenie, na które już dziś się cieszymy i mamy nadzieję, że ta rozmowa, którą dziś tu na tej sali zaczniemy, będzie kontynuowana w przyszłym tygodniu od niedzieli, tak jak to powinno mieć miejsce w tak trudnych czasach. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to jesteśmy do dyspozycji.
Tak, mam pytanie. Dzień dobry, Polsat News.
Dzień dobry.
Tutaj rozmowa o bezpieczeństwie, ale są tutaj prócz pana liderzy opozycji, stąd moje pytanie, czy jest możliwy wspólny start opozycji z jednej listy w wyborach parlamentarnych?
Taki start jest oczywiście możliwy jak start z dwóch list, jak start z czterech czy z trzech. Żadne decyzje w tej sprawie nie zapadły. To wszystko zależy od okoliczności, w czasie których będziemy podejmować te decyzje. Jak się pisze receptę, to trzeba ją pisać uwzględniając aktualny stan chorego, a nie stan sprzed pół roku, sprzed roku, wymyślać, jaki będzie za 3 miesiące. Taką decyzję powinniśmy podjąć albo przygotować się do niej w mojej perspektywie, w mojej ocenie, mówię tu od wielu miesięcy, do końca roku. Nie możemy Polaków wypuścić na święta Bożego Narodzenia, kiedy będą jechali do rodzin, będą rozmawiać bez nadziei na przyszły rok. Słyszałem teraz głosy, pojawiły się takie, że oto jesteśmy dogadani. Ja mogę powiedzieć, że zamiast czasu przeszłego dokonanego użyłbym czegoś, co określę jako czas przyszły przekonany. To znaczy dogadamy się. Natomiast jeszcze nie dogadaliśmy się, bo po prostu nie było takich rozmów ani dotyczących czy wspólnego, czy osobnego startu, nad czym ubolewam, ale mam nadzieję, że to będzie jedna z pierwszych jaskółek. Nie było też takich sensownych, treściwych rozmów programowych, żebyśmy zobaczyli. Myśmy proponowali konferencję o przyszłości Polski, a moim zdaniem jak nie pokażemy, że my mimo naszych różnic umiemy się dogadywać w podstawowych dla Polski kwestiach, to tej nadziei będzie za mało, żeby wybory wygrać. Ale to jeszcze, jak mówię, w ciągu najbliższych paru miesięcy przed nami.
A która koncepcja jest panu najbliższa? Pan też stawiał jakieś swoje warunki dotyczące chociażby wicepremiera.
To nie są warunki, to jest stwierdzenie, że w Polsce powinien być zielony wicepremier wreszcie, bo widzimy, jak sprawy klimatu i energii są absolutnie kluczowe. Nie wyobrażam sobie innego układu, innego rozdania niż to, żeby w następnym rządzie ten minister był naprawdę kimś, kto decyduje czy współdecyduje o drodze, w której idzie Polska. Natomiast nie ma takich rozmów i to też podkreślam, bo gdyby były, to można by się było zastanawiać, na jakim są etapie i do czego prowadzą. One się muszą zacząć i przypuszczam, że w perspektywie kilkunastu tygodni będziemy gotowi z jakimiś draftami rozwiązań czy pomysłów na to, jak moglibyśmy iść. Dzisiaj takich rozmów nie ma. Jak mówię, mam nadzieję, że będą. Ja zawsze byłem zwolennikiem, odkąd ten cały, że tak powiem, całe te pytania zaczęły być stawiane, czy wszystkie te pytania zaczęły być stawiane. Na dzisiaj nie ma innej odpowiedzi niż dwie listy. Zobaczymy, co będzie, jak PiS będzie miał dwójkę z przodu w sondażach. Może wtedy zrobi się przestrzeń dla innych rozwiązań. Jeżeli PiS zmieni ordynację, to będzie jeszcze inna opowieść. Jak mówię, piszmy receptę pod aktualny stan chorego, a nie pod nasze wyobrażenia, marzenia, pragnienia, czy to, co było jakiś czas temu. Dzisiaj wydaje się z matematyki, to nie jest moje jakieś ideologiczne przekonanie i to też jest trudne dla mnie, jako dla lidera nowego ruchu, który gdyby chciał głosować na stare ruchy, to by do nich wstąpił, ale założył nowy. Ale wydaje się, że być może będziemy musieli się blokować i my jesteśmy na to gotowi w takim scenariuszu, który matematycznie zapewni jak największe szanse na wygraną z PiS. Mało tego, na większość zdolną odrzucać weta prezydenta. Mało tego, trzeba będzie powalczyć też o większość konstytucyjną, bo Trybunał Konstytucyjny w tym kształcie, który będzie wszystko blokował, będziemy mieli w bardzo podobnym składzie do 29 roku.
Skoro spotykamy się tutaj, żeby rozmawiać o bezpieczeństwie i obronności, to jak oceniają Państwo zakupy zbrojeniowe Mariusza Błaszczaka?
Oczywiście, że my potrzebujemy nowego sprzętu. I oczywiście, że ten sprzęt, który dzisiaj jest zamawiany, to nie jest zły sprzęt. Natomiast ja mam wrażenie czasami, jak patrzę na działania ministra Błaszczaka, że po jakimś okresie bardzo długiego wypuszczenia wszedł do sklepu i postanowił kupić wszystko, co stoi na półkach. Później przeszedł do kolejnego działu, tego z czołgami, i postanowił kupić wszystko, co było dostępne. Trzeba było to robić rozsądnie przez lata, a nie robić przetargi, a później je kasować. Dawno mielibyśmy śmigłowce wielozadaniowe. Nie da się naprawić tego, co Macierewicz popsuł, w tak krótkiej perspektywie. Proszę zobaczyć, będziemy mieli armię, która ma 4 typy czołgów. I która ile ma typów samolotów wielozadaniowych? 16, 35 i teraz FA-50. To powoduje takie, a nie inne koszty obsługi, utrzymywanie tylu, a nie mniej baz technicznych. Kwestia wyszkolenia, kwestia spięcia tego w wspólny system. To gdzie jest offset? O tym wszystkim trzeba było myśleć, kupując spokojnie. Jak się kupuje kompulsywnie, w ostatnim momencie, to zwykle kupuje się drogo i zwykle kupuje się więcej, czy nie tyle, ile rzeczywiście dzisiaj mamy wcelowane potrzeby, albo gdzieś się kupuje mniej, a gdzieś się kupuje za dużo. Dzisiaj też podstawową rzeczą, którą Polska powinna, o niej za rzadko mówimy, Rozwijać. Mówimy o samolotach, mówimy o czołgach, świetnie. Natomiast samoloty stojące na lotniskach i czołgi stojące na lotniskach bez obrony przeciwlotniczej i środków rażenia rakietowego postoją tam 5 albo 10 minut. Ukraina to pokazuje. My potrzebujemy dzisiaj HIMARSów, my potrzebujemy dzisiaj Patriotów, my potrzebujemy dzisiaj środków obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. To jest absolutne być albo nie być polskich sił zbrojnych.
A jak pan ocenia to, jak sobie Polska radzi, rząd polski radzi z węglem, z tym, czy będzie dostępny pana zdaniem, czy będzie w ogóle Polaków na niego stać?
Na razie mamy tylko zapowiedzi. Nie wiemy, czy będzie węgiel, nie wiemy, czy będzie gaz. Zapowiedziami Morawieckiego nie napalimy sobie w piecach i nie ogrzejemy domów. Ta wolność, którą dzisiaj ma na ustach Kaczyński, to jest wolność do tego, czy będziemy mieli 12 czy 15 stopni w domu zimą. To możemy sobie wybrać dzięki Kaczyńskiemu. Natomiast ja z obawą patrzę na to, co będzie. Z obawą patrzę też na te dość chaotyczne ruchy dotyczące dopłat i rozwiązywania problemów ludzi, których nie będzie stać na ogrzewanie. Na razie nie składa się to w spójną opowieść. Te 2000 kWh nie wiem, skąd zostały wzięte. My dzisiaj żartujemy w ruchu, że to jest chyba pierwszy projekt, który PiS przygotował dla singli, bo jak się wie, jakie jest zużycie w domach czy mieszkaniach, w których mieszka więcej osób, no to to nie jest wystarczające. Czekamy na to, aż zepnie im się to w całość rozwiązań. Niestety jest już też za późno, żeby wiele rzeczy zrobić. Zamiast obrażać Norwegów, trzeba było negocjować kontrakty. Dzisiaj nikt tego gazu już od tak nie będzie w stanie kupić. Podobnie z węglem. On musi być zakontraktowany, przypłynąć i zostać rozprowadzony w sieci dystrybucyjnej. Oni nas prowadzą w wielką niewiadomą. My nie wiemy, co będzie. Ja im nie wierzę, kiedy mówią, że wszystko będzie dobrze, bo wiele razy kłamali. Natomiast czy się to skończy krainą lodu, czy nie, niestety przekonamy się na własnej skórze, w sensie zupełnie dosłownym. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.